Siemanko, witam Was w kolejnej części serii Fenymenalny Trener tworzonej we współpracy z Nutricją. W pierwszej części przybliżyłem Wam moją historię, jak to wszystko się zaczęło, a w tej części opowiemy sobie, jak wygląda z grubsza mój dzień w oparciu o aktywność fizyczną. Także ja dopijam kawkę i zabieramy się do pracy. Moim codziennym rytuałem jest oczywiście suplementacja. Tutaj mamy N-acetylocysteiny, witaminę D3, kompleks witamin, minerałów, selen, cynk i parę innych pierdółek. Wszystko to jest bardzo ważne, jeśli odpowiednio intensywnie trenujemy, nasz organizm potrzebuje wszystkich składników dużo więcej. Także bez tego się nie obędzie. Jak wspominałem w pierwszej części, dzień zaczynam od marszu 20-minutowego do pracy i z powrotem to samo. Także zaraz wrzucam ulubioną muzykę na uszy i idę przed siebie. Ja już jestem w swoim królestwie. Dzisiaj mam kilka rzeczy do zrobienia ze stałych zajęć, czyli zamówienie, sprzątanie, a później czekam na klientów. Jeśli coś ciekawego się dzisiaj wydarzy w sklepie, też o tym wspomnę. A tymczasem odliczam już czas do treningu. No. Ja mam torbę już spakowaną, mam dwie ciuchy, tylko na zmianę wodę, więcej nie potrzeba. A teraz jedziemy na siłownię. Ostatnio powiedziałem Wam, jak u mnie wyglądały początki, a teraz chciałbym Wam przybliżyć temat, jak zacząć. Przede wszystkim w naszym przypadku najlepszą, najsłuszniejszą drogą będzie rozpoczęcie całej przygody od wybrania się do lekarza prowadzącego i skonsultowania naszych celów względem aktywności fizycznej, czyli jeśli chcemy schudnąć czy zbudować masę mięśniową, to wiadomo, że potrzebujemy odpowiednich składników odżywczych, odpowiednio zbilansowanej diety. Także na pewno pierwszym przystankiem na naszej drodze będzie wizyta u lekarza prowadzącego, który nam wyliczy takie zapotrzebowanie razem z dietetykiem.
No i później, wiadomo, trzeba jakiś bodziec dać do rozwoju, czyli odpowiedni plan treningowy. Żyjemy w tak cudownych czasach, że mamy dostęp do internetu, gdzie możemy zasugerować się gotowym planem treningowym, który na pewno tam znajdziemy. Także mając już plan treningowy i plan żywieniowy, możemy śmiało zaczynać świadomą przygodę ze sportem. Każdym sportem, bo każda aktywność fizyczna jest dobra. Szczególnie przy redukowaniu masy ciała, bo tutaj tak naprawdę chodzi o przepalenie kalorii, ujemny bilans kaloryczny i to nam w zupełności wystarczy, żeby zrzucić troszeczkę wagi, jeśli to jest nasz cel. Inaczej ma się sytuacja w momencie, kiedy chcemy budować masę mięśniową, bo tutaj musimy podać odpowiednią ilość białka. Nasz preparat na pewno nam w tym pomoże i po konsultacji z lekarzem założę się, że da się troszeczkę to zapotrzebowanie podnieść i odpowiednia podaż kalorii, bo musimy być na, w tym przypadku, dodatnim bilansie kalorycznym. Także to już nam powinno wystarczyć. Idziemy na siłownię. O suplementach nie ma na razie co rozmawiać, bo na początku nie jest to niezbędna rzecz. Rower, siłownia, spacer nawet. W zupełności to wystarczy. Jeśli wytrzymacie z reżimem, bo systematyczność jest niesamowicie ważna tutaj, jeśli poradzicie sobie z takim reżimem przez około miesiąc, później wejdzie wam to tak w nawyk, że nie będzie zupełnie wam to sprawiało żadnego kłopotu. Początki zawsze są trudne, wiadomo, ale jak tylko zobaczycie już efekty i wejdzie wam to w nawyk, to stanie się to częścią waszego życia. No, my już dojeżdżamy na siłownię. Dobra, ja już po treningu, teraz lecimy na szybkie zakupy. Widzimy się w sklepie.
Wpadłem uzupełnić kilka produktów. Całe szczęście już asortyment jest na tyle szeroki i na tyle dostępny, że możemy kupić nasze produkty w normalnych sklepach typu market. Także ja biorę pieczywko, idę zaraz po warzywa. Na obecną chwilę tylko to potrzebuję i lecę dalej. No siemanko, z mojej strony to by było na tyle. To był mój dzień. Słowem przypomnienia na początku wspomnieliśmy o porannej rutynie, wycieczka do pracy na piechotę, obowiązki w pracy, powrót z pracy, przepakowanie torby, wycieczka na siłownię i zakupy. Mój dzień wygląda dość rutynowo i opiera się na pewnych rytuałach, które sukcesywnie powtarzam, ale to jest właśnie klucz do sukcesu. Jeśli wszystko macie zorganizowane, jest Wam łatwiej nad tym zapanować i połączyć wszystkie wątki. Także dieta PKU jest bardzo podobna, też opiera się na pewnych schematach, ale nie musi być nudna, pamiętajcie, jest mnóstwo przepisów, które możecie między innymi znaleźć na pkuconnect. Zapomniałem wspomnieć, że na koniec dnia jeszcze gotuję, ale moje gotowanie jest na tyle nudne i jałowe, że nie było sensu tego pokazywać. Dlatego czerpcie inspiracje ze strony pkuconnect, przepisy i ruszajcie na przygodę ze sportem w oparciu o zbilansowaną dietę. Co mogę więcej powiedzieć? Jeśli chodzi o dostępność produktów, jak widzieliście, jest o nie coraz łatwiej. Są dostępne w naszych codziennych sklepach, które odwiedzamy. A jeśli wyjeżdżacie gdzieś na wyjazd i macie problem z jedzeniem, żeby zabrać ze sobą, wystarczy zabrać produkty. Gwarantuję Wam, że w miejscu, gdzie się zatrzymacie, ludzie będą na tyle uprzejmi, że pomogą Wam je przygotować. Niejednokrotnie tak robiłem. Nigdy nie spotkałem się z odmową, a jeśli brakuje Wam odwagi, żeby poprosić o pomoc, tym szybciej wybierajcie się na siłownię. Zbudujecie swoją pewność siebie i będzie Wam łatwiej w życiu. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej!